Yy, hej, tym razem znowu ja i z, oglądałem tamten, tamten odcinek i coś pikało. No, pikało. No wiem, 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 sorry, cześć. Prze-, ee, cześć, ja. Przepraszam. I tak się zastanawiałem, na naszej serii Minecraft będzie więcej się pojawiało odcinków dziennie. Mm, dużo. To jest seria losowa, takie, znaczy, że... Znaczy to jest taka seria, że nie będę, nie wiem ile odcinków wrzucę w dzień. W dzień, o. I chyba w niedzielę nie będę wrzucał filmików. Zazwyczaj nie będę w niedzielę wrzucał filmików. I co bym mógł jeszcze powiedzieć? Że dzięki za jedną łapkę? Nie no, żartuję, jeszcze nie wrzuciłem tego filmu. To jest film nagrywany po filmie, dopiero później będę wrzucał na moją stronkę filmu. Nazywa się stronka sześć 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 Brama. sześć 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 Brama, tak. Jaka ładna seria, jaka ładna stronka. Tak. O, tak! O. <laughs> Nie no, żartuję, nie wygłupiam się. Jeszcze, oj, moja siekiera. Siekierka, kocham ją. Ta siekierka jest święta. Ona jest z pierwszego odcinka. Nie wolno jej używać nikomu. I chyba się robi dzień, co znaczy dobrze dla nas. Czekajcie, jak to wygląda trochę ko-, no nieładnie. No to za chwilę poradzę. Słaby jestem w parkurze, od razu mówię. Nie spodziewajcie się ode mnie jakiegoś parkura, ani mapek S. Nie będę robił żadnych escape'ów. Może kiedyś, może jak zostanę porządnym youtuberem, bo na razie nie jestem. Na razie jestem, e, początkowy graczem, znaczy początkowym nagrywaczem, jakimś takim gościem, który nagrywa na początek tylko. Znaczy no, nie na początek. Już mój drugi film. Za cicho gadam, wiem, wiem. Przyznaję się, cicho gadam. Będę gadał głośniej i jeszcze chciałam powiedzieć, że podczas nagrywania yy, mogą, możecie zobaczyć tak jakby się nagle coś przerwało. Tak, jest taki moment i taki. Ja czasem robię cięcia. W tamtym filmie było aż cztery cięcia. Tak. Ale i one były nie aż tak, wi-, nie były tak do końca widoczne. Znaczy, może dla mnie nie było, ale dla was mogło, mogły być. Mogły, mogły. I tam w jednym cięciu będzie, słyszę, słyszę, słyszeliście na pewno cięcie, takie słowo. Cięcie! Tak głośno. To byłem ja, tak, przyznaję się. Idziemy na poszukiwanie węgla, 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 ha, ha! Znaczy nie na węgla, tylko na poszukiwanie czegoś.
Nie, no nie zrobiłbym przygody. Chyba sobie zainstaluję mapkę i... I, i chyba... I chyba tyle będzie z modów. Ale jak mówiłem tak i chyba, i chyba mam nadzieję, że chyba nie pomyśleliście, że to koniec odcinków. Mówiłem, po ile są odcinki. Jeżeli, jeżeli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, musisz go obejrzeć, bo jak nie, to będzie źle. O, naprawdę źle. Jak ja się wkurzę, to jest naprawdę, mogę rozpętać piekło na ziemi. A chyba nie chcesz mieć piekła. No. I po co ja to chciałem? Co to ja chciałem zrobić? Co to kurczę? Co to miało być? Heh. Po co ja przyszłem do domku? Tak gadałem, gadałem i nie wiem, po co ja przyszłem do domku, coś chciałem zrobić. Siekierę! Hmm. Zawsze głupi jestem. Głupi jestem. Tak, siekierę. Ale ja mów-, mówiłem coś, bo nie pamiętam. Nic, w każdym razie. Zamykamy nasz domek. Gigi, domek. Ale sweet, ale sweet. Tu dam o tak. Tu damy jeszcze szybę. O. To chyba coś spadło. Dobra, biorę to. Tak z dnia trochę lepiej to wygląda. Ja trochę chciałem tu te jeziorko zmniejszyć. Ale nie tak zmniejszyć, że, że całe. Tu mam taki piękny widok na wodę. O, zrobię pomost dla łódek. Dla mojej łódki, którą zrobię za chwilę. I to będzie brama i tą bramą będę wypływał. Znaczy tu gdzieś będę wypływał, tędy. Czekajcie, muszę iść zrobić łódkę. A może wędkę za niedługo zrobię? Nie wiem. Yy, a, po wę-, łódkę poszła. Jak mi się myli. Oj, ale, ale, ale. No, czego nie mogę jej postawić? No. O, jaka ładna łódka. Jak Pływa. I to będzie się odgradzało. O, zrobię jeszcze tak, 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 tak. I to jak się urwie, ja będę mógł, mógł przez to. Znaczy nie urwie, tylko odsypię. No popatrzcie, ile to zajmuje. Ej, ale ja mogę sobie tak zrobić, że już będzie. Przecież ona nie pływa sama. Ale ja durna jestem. Dobra. Przewietrzy nam się troszeczkę domek. I co ja chciałam zrobić? Patrzeć. Mały on jest. Yy, na pewno będę musiał kiedyś... O, że... Może tamten odcinek się nie przyjąć, więc pójdę na wyprawę. Znaczy taką krótką. Pójdę może... Pójdę na ścinanie drzew. Będę ścinał drzewa. Potrzebuję du- dużo drzewa. Oj, źle mi się siedzi na fotelu. I jak będzie pięćdziesiąt tysięcy łapek pod tym filmem, to przez dwa miesiące to... Nie, przez dwa, przez tydzień to e, no to postaram się z- zrobić tak, że będzie gdzie kamerka moja, że mnie będzie widać. I co bym chciała jeszcze powiedzieć? No, wpadajcie na mój kanał, kiedy chcecie. Czasem będą piosenki różne, ale nie moje. Ja, ja nie nadaję się do śpiewania. Różne będą piosenki. Na razie jest jedna piosenka Pani Ślimak, możesz mi uwierzyć. Chodzi o S K K. Taka piosenka S K, dla S K K F-a, a to nie autor, autorem nie jest S K K F. I, i no co bym mógł jeszcze powiedzieć? A wiem! Jak do piętna-, jak do czwartego, jak do dziesiątego odcinka dwudziestego nie będzie y, piętnaście, piętnaście tysięcy łap, dziesięć, tysiąc łapek, to yy, to nie zrobię, to będą odcinki coraz rzadziej. Tak, coraz rzadziej. I no, drewienko trochę mam już. Dobra, no. A tak w ogóle to przy, przy, przysyłajcie mi jakieś takie... Mm, przysyłajcie mi jakieś takie mody jak na statki, I możecie mi przysyłać różne serwery, to może wtedy nazwy różnych serwerów, to może pomyślimy i coś porobimy. Na, znaczy i wtedy możliwe, że pogramy sobie na serwerach, tak. Tak, tak, możliwe, że pogramy wtedy na serwerach, ale musicie mi przysłać. I jakby to, to strasznie w tej kamerze dziwny ja mam dźwięk, znaczy w komputerze, naprawdę to mam inny głos. I co bym mógł jeszcze powiedzieć wam? Że moje marzenie youtuberem to było zostać od jakichś dziesięciu lat. Eee, nie mam nawet tyle lat. Mam, jakby to, to mam dziewięć lat. Od jakichś trzech lat? Tak, trzech. I wreszcie się spełniło moje marzenie. Jej. To jeszcze przerobię. Chyba będzie, chyba będę miał za jakiś stack. Albo i lepiej. Oj, dużo, dużo tego drzewa. Może nawet trzy, trzy staki będzie. A nie no. Dobra, ułożę już go. Albo zrobię tak. Oj. Jo! Widziałam, jak skrzynka wygląda tak. Ja, ona się po chwili zamyka dopiero. Wiedź się, domku, wietrz. Już dziesiąta minuta. Mówiłem, że maksymalnie będą odcinki dwadzieścia minut trwać, ale będą tak zazwyczaj szesnaście. I teraz, żeby nie przenudzać, tak przenudzać, znaczy teraz zajmiemy się czymś innym. Mówiłem, że kiedyś zrobię farmę i to chyba kiedyś to będzie teraz. A nie, nie, znaczy mogę zrobić sobie farmę. To ja już sobie zaczynam plany robić tej farmy. Jakie plany? Plan, plany, plany, plany. Znaczy nie chodzi mi takie farmy, tylko o zboża, ale ja tego nie będę jadł, bo ja gram na trybie bez jedzenia. Tak go nazwę, ale to nie jest tak, to nie nazywa się ten tryb tak bez jedzenia. Ale ja nie, ja go tak nazywam i sorry, że jestem rozgadany strasznie. I piszcie, czy fajna nazwa kanału. sześć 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 brama. Ale czego brama? Ale dlatego brama. Ale nie lubię brama. Ale ja fajne brama. Tylko żeby nie było właśnie tak, jak teraz powiedziałam, bo będzie źle, ja będę płakał, a ja, nikt nie chce, żebym płakał, nikt nie chce mnie zaniedbywać, nie? I muszę motykę zrobić. Jak ja jej nie lubię. Normalnie Jus, Juska. Juska chce, żebym zrobił ją. O, ja nie chcę żwirka. Nie jestem żwirek i muchomorek. Polecam bajkę Żwirek i muchomorek. Bardzo fajna, bardzo fajna. Jak byłem, jak miałam pięć lat, oglądałem ją codziennie z pięć razy. Tak, to nie jest kłamstwo. To nie jest tak, żebym tylko powiedział i to mi ma niby wystarczy, że wiesz, o co mi chodzi. Czy chyba nie wiecie.
Że chyba jestem za bardzo mo-, zamo-, zamo-, zamotany, zamota-, zamotany, zamotany, motany, mo-, hipopotany, zamotany. Dobra, zamotany, o. No, jak długo mi nie chciało przylecieć to do mnie. Zostawiajcie łapki w górę, proszę was. Bo ja nie chcę być takim odrzuconym youtuberem. <laughs> Nie widzę. Nie wydurniam się. O. Dobra, kończę. Postaram się, żeby na ten odcinek był już z kimś innym. No to cześć.